Cześć, z tej strony Yarpenn. W zeszłym roku zrobiłem na rowerze kilka naprawdę świetnych tras. Szczególnie sto kilometrów z Dawidem po Schwarzwaldzie i epickie widoki w Gasterntal utkwiły w mojej pamięci. Dlatego też postanowiłem, że zrobię jeszcze jeden połączony film z tych miejsc. Wykorzystam do tego niepublikowane do tej pory ujęcia, z których część pochodzi z kamery Dawida. Życzę miłego oglądania, a na końcu filmu mały komunikat.
Yarpenn ciągle marudzi, że jest za duże ścianki są, że jest zbyt pagórkowaty teren. Ja nie wiem, o co mu chodzi. <laughs> Ja naprawdę nie wiem, o co mu chodzi. Przecież my jedziemy aż dziewięć na godzinę. Szybciej się biegnie.
Ten rower się zatrzymuje.
Yarpenn, co, nie dajesz rady? Nie.
No, już mamy sto metrów przewyższeń po dziesięciu kilometrach. Pierdziele, prowadzę. Myślałem, że dam radę, ale to to jest dramat. A Helga wjechała.
To ostatni podjazd dzisiaj. Jarpenik w roli głównej. Ła, jedziemy. Yarpenn, pomachaj do kamery.
Postanowiłem, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku dam z siebie jeszcze więcej. Chciałbym być również bardziej wiarygodny dla Was. Oznacza to jedno. Muszę dobrze przetrenować tę zimę. Oczywiście musiałem uniezależnić się od warunków pogodowych, dlatego w krainie Yarpenna pojawił się trenażer, a towarzyszy mu dieta i ćwiczenia. Na razie jest dobrze, trzy kilo w trzy tygodnie mniej krasnoluda. Trenażer to model Elite Direto. W momencie publikacji tego filmu jestem po pierwszym tygodniu jazdy na Zwifcie i wrażenia póki co są niesamowite. Spełniają, a nawet przekraczają moje oczekiwania, nawiązując do zajęć indoor cycling, które dawały mi konkretne wyniki i dużo emocji. Szukajcie mnie na Zwifcie, użytkownik to po prostu kraina Yarpenna. Trzymajcie kciuki za moją przemianę, a większymi efektami na pewno się pochwalę. Do zobaczenia w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Trzymajcie się i cześć!